Chodź, Patryk! Lechu dawaj!
Nie daj się.
Koniuś, Koniuś!
Patryk, nie masz nikogo! Z Marcinem zeszliście do jednego człowieka, no ludzie!
Pokaż się! Bez straty, idziesz czy nie? Radziu! Pokazuj się tutaj!
Patryk! Jak Marcin wraca, to go wygoń, jak idzie człowiek do ciebie. Po co we dwóch?
O to chodzi teraz. Trzymajcie tak, Robert, w takim zakładzie.
Tomek, po co idziesz do niego teraz, no? No trzeba uciec, mamy piłkę, to trzeba uciec do tego, a nie.
Rusz, Adaś, trochę!
Stanąć przy człowieku, to ja stanę, no.
Rusz! Zobaczcie, tak jak teraz.
Patryk, graj z Kubą, no wyszedł ci do grania! Cała druga strona, Kuba, odwrót! Szybciej!
Krótko!
Powrót, powrót! Nie łap, Mariusz, nie łap! No właśnie o to chodzi, no!
Dobra, dobra.
Nie podpalaj się, nie za szybko. Tomek, ucieka! Graj do tyłu, jak nie masz gdzie, nie szukaj kwadratowych jajek.
Uważaj tam! Adaś, uważaj w stronę, nie, nie!
Patryk. Dawaj, Kuba! Brawo, Paweł! Kurwa mać, jak tak można zagrać piłkę?
Tu wolny! Wyprzedź, wyprzedź, Tacze, wyprzedź! Tacze, Tacze! Przewróć się! Bez straty, Grzesiu, bez straty, pokażcie się!
Nie górą, Damian, nie górą! No kurwa, przecież my dołem nauczmy się grać!